Najmiłościwszy na tym świecie panie, wielki wezyr Zygzak jest na twe wezwanie.
Śmierć i zniszczenie, Zygzaku. Moje królestwo czeka śmierć i zniszczenie.
Uspokój serce, panie łagodności, i oddech złapać chciej. O jakim zniszczeniu mówisz? Skąd do głowy przyszła ci śmierć?
Miałem sen. Koszmarny. Nie, wizję. Wizję okrutnej inwazji. Jednoocy spustoszyli mój kraj.
Uwaga, miłośnicy lekkiej atletyki, zapraszam na zawody w skoku o tyczce. Pogoda idealna, czyste niebo, od wschodu wieje lekki wiaterek. Jeżeli temu zawodnikowi tyczka nie zaplącze się w kieckę, może zdobyć złoto. Ruszył!
Sułtańska doskonałości, co rządzisz nocą i dniem. Spokojnie cię zapewniam, że sen jest tylko snem.
Trzeba przyznać, że on jest po prostu niesamowity. Całe ciało musi być w siniakach, domyślam się, jak go boli, a mimo to nie poddaje się. Powiem więcej, po szybkim rozbiegu wzniósł się w powietrze jak piórko. Co za elegancka sylwetka, wyciąga się, wyciąga. Jego długie, kościste, acz piękne palce stóp usiłują dotknąć wieży.
Mówię ci, że widziałem!
Och, wasza wysokości, najeźdźcy co oko mają jedno? Ależ jest to niezgodne ze znaną przepowiednią. Czyż nie jest napisane, iż nie grożą złe dni, póki wieńczą minaret te kule złote trzy?
Przypomina mi mojego ojca, który po trzydziestu latach pracy w charakterze grabarza nadal nie wierzy w nieuchronność śmierci.
O, mnie to też nie dotyczy.
Gdzie może być szewczyk?
Nie dość, że odszedł bez słowa, to jeszcze ukradł ci bucik.
Jestem pewna, że stało mu się coś złego.
Nie wiem jak ty, ale ja nie widzę w tym szewczyku niczego wyjątkowego.
Przydałyby ci się nowe okulary.
A jeśli ktoś ukradnie złote kule?
To się nikomu nie uda. Ten, komu udałoby się wspiąć na szczyt wieży, musiałby być wybrykiem natury.
Już, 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 już! Więcej markiz nie mieli.
Niedotykalska. Co ja robię? Dlaczego skazuję się na taką poniewierkę i pomyśleć, że miałem zostać grafikiem?
Ale ja naprawdę mam złe przeczucia. A.
Mmm, jakie to szczęście, że moi rodzice byli cyrkowcami. <laughs> Zasada pierwsza, nie spuszczaj oka z liny, a stopy stawiaj jak małpa. Zasada druga, o, nie zapominaj o majtkach, bo inaczej zaraz biegną się gapie. Zasada trzecia, zasada trzecia, o, za, za, zawsze zapominam. Powtórzmy, pierwsze oczy i stopa, drugie tak, gadki, trzecia. Trzecia ma coś wspólnego z tym, co robię źle. Matko, <laughs> co to było? Chyba sobie przypomniałem, tak, wiem. Kiedy czujesz, że jest źle, rzucaj balans i uciekaj. Tak, gazu muszę ograniczyć masło, bo z moją pamięcią jest coraz gorzej. <laughs>
Nareszcie byłem wolny. Ale to dopiero początek. Jak dostać się do księżniczki?
Jak się do tego zabrać, żebym miał na czym postawić stopę? O, o, ała, e, fiu, a, o, mm. <laughs> Udało się. Czy ktoś ma aparat fotograficzny? Za ciebie kupię sobie willę nad morzem. U, za ciebie przerobię swoją suterenę na piękny apartament. <laughs> A za ciebie... Uff, jest słociutka. Pojadę do Disneylandu.
Hmm, coś mi mówi, że ćwieczek załatwi sprawę.
Hmm. Nie pora jeszcze pobudki. Za wcześnie, żeby wstać. Za wcześnie oczy otwierać, gdy trzeba jeszcze spać.
Mam cię.
Tymczasem nieustraszony posłaniec dotarł wreszcie do Złotego Miasta, żeby ostrzec sułtana.
Do domciu, złote laleczki, do domciu.
O, co tu się wyprawia? Oj, to nie moja wina, jestem czysty jak łza. Lepiej sobie pójdę.
Ojcze, zbudź się, zbudź się!
Co, co?
Stało się coś złego!
Czyżby okazja pukała do drzwi?
Szybciej!
Trzy złote kule przynieście mi. Zdejmować cicho, gdy będzie zmrok. Mają być u mnie późno w noc.
Jedno, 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 jednooki
Jedno oki?
na nadciąga.
Jednooki?
Jednooki. Mój sen, mój nocny koszmar. O, kule zniknęły! Mojemu królestwu zagraża zniszczenie i śmierć! Moi wierni generałowie! Moi dzielni żołnierze!
Uważaj!
Trzy złote kule zniknęły! Naszemu miastu grozi zagłada! Bezlitosny jednooki nadchodzi!
W takim razie znikam.
O! Rozkazuję wam zająć stanowiska boj... bojowe!
A no i bardzo dobrze. O, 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 gdzie są kule? Mm. O, małe dziecko nie robi tyle hałasu.
Księżniczka potrzebowała mojej pomocy, bo tylko mnie mogła zaufać. Teraz nie miałem już odwrotu.
Jestem taki głodny, że mógłbym zjeść nawet Jarosza.
Panowie spisaliście się na medal.
Tęskniłeś za mną? Zawiadomię Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami.
Oczywiście całą sprawę utrzymujemy w tajemnicy. Jasne?